Były pracownik mister Beast.
Ten mister Beast i ci p***le z krzywą mordą mnie nie interesują tak szczerze. Te kurwy z Ameryki.
Jędrzej przesyła dziewięćdziesiąt groszy.
Ich do dupy.
Zaczniemy od małego update'u do Pandory, ponieważ wirtualne media opublikowały artykuł, w którym informują, jak na ten moment maluje się sprawa Stu. Jak pewnie pamiętacie, został zamknięty w areszcie domowym z opaską na nodze, no i toczy się ta cała procedura ekstradycji, żeby sprowadzić go z Anglii do Polski, ponieważ ma brytyjskie obywatelstwo. Prokuratura przekazała portalowi, że tak naprawdę od października w tym obszarze nic się nie zmieniło, ale mimo tego prokurator Skiba zapewnia, że polska policja prowadzi własne postępowanie i podejmuje czynności w celu prowadzenia śledztwa dalej. I według jego słów prowadzone są też nowe przesłuchania. Trwa intensywne postępowanie przygotowawcze, trwają przesłuchania świadków na terenie całego kraju. Dokonano oględzin zabezpieczonych nośników, włączono do odrębnych postępowań materiał dowodowy dotyczący kilkunastu wątków i przekazano do właściwych miejscowo prokuratur na terenie całej Polski. I to jest prawda, sam ostatnio byłem wzięty na jeszcze jedno dodatkowe przesłuchanie w jednej ze spraw, więc procesy i śledztwa dalej się toczą, służby działają, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. Teraz pogadamy o tym, jak znalazły legalny sposób na ekspozycję na YouTubie, dosyć sprytnie omijając regulamin. Jednocześnie kręcąc na tym wszystkim.
No tak, te kurwi kłaki. Najlepsze jest to, że te kurwy no, zaczęły mi się pojawiać. Jeden film mi w polecany, polecanych wyskoczył. Udają, że są modelkami generalnie, czyli że przymierzają sobie ciuchy, nie? Że o, patrzcie, jaką mam, jaką mam do polecenia piękną koszulkę. Ona jest prześwitująca tak, że k***a całą p***ę widać. Dramat, dramat. Hardkorowa kradzież kontentu na polskim YouTubie.
Wiecie co? Ostatnio rozkminiałem sobie, że musimy na tym kanale uruchomić jakiś comiesięczny albo cotygodniowy segment złodziejski na polskim YouTubie. Ostatnio szerzej przytaczałem wam przykłady kwiatków, które kradły tytuły, miniatury, wstępy, a czasami nawet osobowość z zagranicy, ale teraz mam coś serio wyjątkowego.
Zenek przesyła dziewięć złotych.
Pierwszy raz spotykam się z przypadkiem, że chłop od dechy do dechy, słowo w słowo, tłumaczy godzinne filmy z angielskiego na polski. I mówimy
Ej, ja już tak szczerze dawno o tym słyszałem. Słyszałem już jakiś czas temu o tym, że ten y, y, hardcore teaching czy jakoś tak jeden do jednego kradnie content ze Stanów Zjednoczonych, więc to nie jest nic nowego. W sensie, jeżeli mi się to obiło o uszy, on w ogóle kiedyś na moje live'y wchodził, Hardcore Teaching, coś takiego. Wchodził na moje live'y i już wtedy dawno słyszałem o tym, że on jeden do jednego podpisza te rzeczy.
tutaj o naprawdę sporym twórcy, ponieważ Hardcore Teaching ma ponad czterysta tysięcy subskrypcji, miesięcznie kręci od dwóch do trzech milionów wyświetleń i na tych wszystkich kradzionych filmach promował też swoją loteriadę. Ale do tego, jakie zarobki pan Szymon kręci na czyjejś pracy, przejdziemy sobie potem. Jego content opiera się o ciekawostkach ze starożytnych czy antycznych czasów, jakiś U F O, trochę foliarskich też historiach. No i tak jak wspominałem, chłop wszystko kradnie od zagranicznego kanału The Y Files. Na całą sprawę natrafiłem u Carrionera, który jako pierwszy to nagłośnił i wrzucił o tym cały film na swój kanał. Pokazał tam całkiem ciekawe przykłady, które wam przytoczę i pokażę też, co sam znalazłem, no bo daleko szukać nie trzeba było. Pierwszy przykład. Wrzucony w tym miesiącu, dowiedzieliśmy się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jest to słowo w słowo kopia Proof of Life After Death od The Y Files.
You wake up. Sleepiness fades as your eyes slowly open to a bright white light.
Budzisz się, senność znika, a oczy powoli otwierają się na jasne, białe światło.
Dosłownie, kurwa, słowo w słowo.
Your entire life flashes before your eyes like scenes from a movie. The good, the bad, even the awful things you've done.
Całe twoje życie przelatuje ci przed oczami jak sceny z filmu. Dobre, złe, a nawet okropne rzeczy. Wszystko, co zrobiłeś.
Kolejny film. I my prototypy nadludzi. Tak samo, jeden do jeden kopia scenariusza.
Seven million years ago, a chimpanzee stood up on its hind legs and a new species of hominin emerged.
siedem milionów lat temu szympans stanął na tylnych łapach i pojawił się nowy gatunek homininów.
I co mnie tutaj akurat rozbroiło, to chłop w źródłach, oprócz przekopiowania tych samych artykułów od The Y Files, wkleił tam też linki do filmików, podobnie jak w oryginale, ale do filmików, które też za***ał i przekopiował na swój kanał. Jego cała egzystencja na YouTubie opiera się aż tak bardzo na zagranicznym kanale, że jako źródła swojego nowego filmu linkuje inne filmy, które ukradł w przeszłości. Co to jest
<laughs> Nie, to napra- naprawdę ziomek jest mocny. Może on wyszedł z założenia, że akurat te filmy, które ta osoba wybiera, to jakoś pod algorytm zostały k***a dobrane, nie wiem, bo innego wyjaśnienia nie, nie widzę. Ale to, jak ludzie na to wpadają, jest dla mnie dużą zagadką. Niemniej sam fakt, że to trwało tak długo, że gość zdążył nagromadzić prawie pół miliona subskrypcji, też jest mocne. Zwłaszcza, że jeżeli on generował wyświetlenia rzędu trzech milionów miesięcznie, to on naprawdę zarobił p***one pieniądze. Naprawdę dobre siano. Nie wiem też, jak długo te materiały trwają średnio, no ale dla przykładu na YouTubie, jak nagrasz materiał, który ma długi czas oglądania, taki wiesz, długi, długi film i zrobisz wyświetlenia rzędu trzystu czterystu tysięcy, to zarobisz na takim materiale lekko ponad dziesięć tysięcy złotych. Kumasz to. dziesięć tysięcy złotych.
kuźwa za uniwersum? Kolejny film. Największy sekret Indian. I tutaj wkleił nawet tego samego kosmitę na miniaturkę. A co jest lepsze, to oryginał od The Y Files, oprócz polskich napisów na samym filmie, ma też tłumaczenie tytułu na polski, więc jak wpisujemy sobie te filmy na YouTubie, no to pokazują się obok siebie. Tutaj w opisie akurat nie załączył linka do oryginałów, skopiował tylko źródła, które były
Byłam pod wrażeniem jego wiedzy. Jest odpowiedź na jego kanale na YouTube? O, to to mnie k***a tak szczerze interesuje. A dobra, on nagrywa długie materiały. Hardcore plagiating. Nie mogę nawet powiedzieć, że jestem zły, jestem po prostu w cholerę rozczarowany, bo biła od ciebie naprawdę pozytywna energia i naprawdę jakkolwiek twoje Prośbę o kupno materiałów uważałem za zasłużoną formę autoreklamy. Co? Jakich materiałów? Czekaj, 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 czekaj. Chcecie mi powiedzieć, że on, że on k***a, na litość boską jeszcze sprzedawał dostęp do niektórych niepublikowanych materiałów? Od momentu, w którym w swoim filmie, gdzie omawiałeś swoją przemianę, musiało naprawdę dużo ci się popsuć w moralności od rosnących zasięgów. Dla mnie ten kanał to było odkrycie roku. Sam się dziwiłem, jak szybko powstają filmy na takie skomplikowane tematy. Po przejrzeniu, porównaniu wideo z tamtego kanału to jest kalka jeden do jednego, dodany polski lektor do czyjejś pracy. Bardzo szkoda. Dla mnie ten kanał to był odkrycie roku. Bardzo lubiłem oglądać twoje materiały, bo były serio bardzo merytoryczne i było widać, że się przykładasz. Ale po tym co wyszło, ciężko mi się to ogląda. Nie piszę tego na złość, po prostu trochę przykro. Mam nadzieję, że jakkolwiek odniesiesz się do tego, a nie zamieciesz, a nie zmieszczasz czego pod dywan, bo masz dużo widzów i na, należy nam się jakieś stanowisko z twojej strony. Ej, powiem wam, że jestem zaskoczony komentarzami na jego kanale. W sensie mam wrażenie, że ten kanał musiały oglądać raczej dorosłe osoby, bo zostały polajkowane takie rzeczy, no jakby to powiedzieć, no zwykłe słowa krytyki, a nie hejt. Chwaliłem, że tak ładnie budujesz narrację, czuję się teraz zrobiony w wuja. Mógłbyś dogadać się z gościem, robić mu oficjalną regionalizację i wszystko byłoby cacy. Oto stanowisko dotyczące ostatnich wydarzeń. Jeden. Nie każdy materiał był jeden do jednego, niektóre pomysły były moje autorskie. Część była inspirowana książkami, wywiadami, własną chęcią pomyślenia, a co jeśli? Dwa. Chciałem za często publikować i publikować regularną rozrywkę dla widzów. I w pewnym momencie pomyślałem, że pójdę na skróty, co było błędem. Trzy. trzydzieści milionów wyświetleń usuniętych z kanału to shorty. Po prostu nie chciałem ich tworzyć. Możliwe, że usunięcie to był błąd. Cztery. Ostatnie materiały, które mogliście zobaczyć, były w stu procentach autorskie. Pięć. Ciężko jest na YouTubie samemu tworzyć treści długie, regularne, z potężnym researchem. Myślałem, że jeśli wstawię link, to wszystko będzie ok, co było głupie. Ale nie wstawiałeś linku, idioto. Przy temacie fizyki związanej z duchami, materiały, które tam były, które również były wyświetlane u innych twórców i propsowane, to mnie nie broni jasne, ale wskazuje na to, że jak się przyłożę, to coś tam ucięło ci wiadomość, bo to kolega kopiuje na czacie. siedem. Filmy z e-booków nie były na podstawie żadnych materiałów wideo. osiem. Tam gdzie film nie ma linków, tam oznacza, że pomysł na film nie był z zagranicy. Edit dziewięć. Nie wiem, kto ma tak wysokie stawki, ale u mnie ich nie ma i nigdy nie było. Nigdy tyle nawet nie zarobiłem. Myślę, że to czy zarobił... Za... Tak, zobaczmy w ogóle częstotliwość publikacji. Znaczy w sumie ta częstotliwość publikacji nie ma znaczenia w kontekście tego, że znamy, znamy miesięczną ilość odtworzeń jego materiałów. Nie jestem w stanie uwierzyć, znaczy, bo okej, bo jakby No sprawa była jasna. Każdy ma inaczej płatny AdSense. Od czego to zależy, jest to tajemnica, my youtuberzy tego nie wiemy, może jest jakiś geniusz k***a, YouTube'owy, który to rozpracował na podstawie prób i błędów, może ma k***a, wujka w YouTubie, nie wiem. Natomiast nikt mi nie wmówi, że ten typ miesięcznie generował mniej niż dwadzieścia pięć tysięcy złotych z AdSense'a. To jest niemożliwe. To jest k***a niemożliwe.
Pod pierwszym, pierwotnym materiałem, ale informuje nas też w opisie, że on wykorzystuje prawo cytatu. Tak, prawo cytatu. Chłop, który uprawia chamski plagiat w biały dzień, powołuje się na prawo cytatu, które według definicji zezwala na wykorzystanie niewielkich fragmentów cudzej twórczości we własnych utworach. Niewielkich fragmentów. Czwarty film. Czy ludziu to na pewno pierwsza cywilizacja? Oryginał był wrzucony w dwa tysiące
Generalnie tak w dużym skrócie prawo cytatu polega na tym, że w momencie, w którym ja załóżmy teraz oglądam film Konopskiego, to można powiedzieć, że hej, kradniesz mu, kradniesz mu content. No nie, dlatego że dodaję do tego swój komentarz i wtedy obowiązuje prawo cytatu. Konopski oczywiście może nie wyrazić na to zgody, za co, na co zezwala mu YouTube i wstawić sobie taką opcję, żeby jego materiały po prostu były zablokowane dla innych twórców. Czyli jak ja sobie włączę jego materiał teraz, to mi live'a wyjebie. Natomiast jeżeli ktoś robi na przykład shota z moją osobą, to nie może powoływać się na prawo cytatu, bo on w tym momencie wykorzystuje mój fragment wypowiedzi, nie dodając przy tym żadnej swojej, w cudzysłowie, wartości. Ja osobiście nie mam z tym problemu, niemniej gdybym, gdybym prowadził własny kanał szoterski, a jeszcze tego nie robię, no to wtedy nie ukrywam, że zabroniłbym szotowania, bo po prostu biznes is biznes i wolałbym więcej pieniędzy samemu zarobić z AdSense'a, szotując swoje materiały. Poza tym tym oto sposobem to ja wybieram, co zostanie zszotowane, a nie ktoś. Nie wiem, przykładowo zrobię coś głupiego na live, pierdę w mikrofon i stwierdzę, że był to żart sytuacyjny i nie chcę, żeby więcej osób to widziało na szotach, no to blokuję możliwość szotowania moich wypowiedzi i problem jest z głowy, nie? Jest to dosyć wygodne. Kiedyś byłem mocnym y, przeciwnikiem tego typu rozwiązań i dzisiaj je bardziej rozumiem, uważam za sensowne.
dwudziestym drugim roku. I tutaj oprócz jakichś swoich cringe'owych komentarzy czy proszeniu o suby, cała merytoryka i research jest jeden do jeden, słowo w słowo, znowu z***ne.
Każdego roku umierają i rodzą się dziesiątki milionów ludzi, zostawiając za sobą ślady w wodzie, w powietrzu, w glebie, nawet w skarpecie albo w przestrzeni kosmicznej.
Tens of millions are born and die each year. Every single one of us leaves signs of our existence in the air, water, soil, even space.
Już mu się w opisie nie chciało nawet wklejać tych samych artykułów z Wikipedii i dał po prostu linka do oryginału, który podpisał Pomysł na odcinek. Zajebiście. Kolejnych przykładów jest masa, nie wiem, tu macie jeszcze jeden.
Uliczniak przesyła dwa złote dziewięćdziesiąt trzy grosze.
W latach dziewięćdziesiątych załogi samolotów marynarki wojennej U S A donosiły o srebrnych dyskach przelatujących nad szczytami gór z niemożliwą prędkością.
In the nineteen nineties, Navy flight crews reported silver discs zipping over mountain peaks at impossible speeds.
Serio, bez żadnej ironii, tutaj można zrobić kilkugodzinną sekcję, gdzie porównuję jego całe odcinki do oryginałów. No umówmy się, nie, nikt nie ma na to czasu, skala jest po prostu duża. I gość nie tylko kradł długie miesiące temu, ale no robi to do teraz, czasami tam lekko parafrazując jakieś zdanie. A ludzie w komentarzach potrafią go chwalić, jaką on to wielką wiedzą nie dysponuje. Wiadomo, jak widzowie dowiedzieli się o tym, co on tak naprawdę robi, no to pojawiła się cała masa komentarzy, że czują się po prostu oszukani, bo wierzyli, że jednak on sam wkłada pracę w research tych dosyć no, skomplikowanych tematów, ułożenie narracji czy samo napisanie skryptu. Znalazłem też komentarz, do którego Hardcore Teaching e, przypiął też serce. Jest to komentarz broniący, więc jak rozumiem, on zgadza się z tą linią obrony i to są argumenty, e, które tłumaczą jego zachowania. Każdy powinien wziąć pod uwagę fakty. Brakowało polskiego odpowiednika, a każdy go polubił. Ma charyzmę i potencjał. Tylko dosłownie The Y Files ma opcję polskich napisów. Tłumaczą też swoje tytuły na polski, więc filmy, które on od nich kradnie, pokazują się na przykład obok siebie, jakie wyszukamy. Jego filmiki były family friendly, lepiej oglądać kogoś swojego i żywego, niż automaty jak Jasna Strona Mocy. Tylko że tutaj nie mówimy o kanale Jasna Strona Mocy, bo mowa jest o kanale The Y Files, które też jest family friendly, ale różnica jest taka, że nad ich odcinkami pracuje cały zespół producentów i ludzi od researchu. Pan Szymon oprócz tego, że inspiruje się scenariuszami, tytułami, yy, częściowo też miniaturkami, to przekleja do swoich filmów te same klipy i używa nawet tych samych czcionek do napisów. Bo wiecie, no jakby użył innej czcionki, nie obejrzałby się ten film. Śmiesznie też wygląda, jak na tych filmikach ucieka mu wzrok na kartkę ze skopiowanym scenariuszem.
Samolotu C sto trzydzieści Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych.
I ten chłop ma naprawdę poważne problemy z wypowiedzeniem jednego zdania bez cięcia. I oczywiście nie ma nic złego w scenariuszach. Wielu twórców na nich pracuje, jednak zwykle się ich od kogoś nie kradnie. Do opisów niektórych filmów dodał
On zajebiście powiada, ma fajny głos i swoje trzy grosze też doda, które ubarwią każdy odcinek. Nie no, stary, no, no, no z całym szacunkiem, ale no nie masz racji. No bo patrz, tobie się podoba content, który teraz oglądasz, nie? Jego content. Powiedzmy, że takich ludzi jak ty jest sto tysięcy. To potencjalnie sto tysięcy osób mniej może obejrzeć oryginał, który ma dostępne polskie napisy. Więc osoba, która wykonała tę pracę, traci w tym momencie potencjalne sto tysięcy wyświetleń zysku AdSense'owego. Jemu się te pieniądze należą. Poza tym widziałeś, jaki duży research team ten gość posiada. Musi te wszystkie osoby opłacić. No, no k***a, no to jest jego biznes. To tak samo jakbyś powiedział, że przykładowo marka... Tu masz markę Pagani Watch, markę chińską. I ta marka chińska zajmuje się zadaniem jeden do jeden designu Rolexa i innych marek premium, bo tu mamy Rolexa, Tu mamy Omegę, tu mamy też Rolexa, tu mamy Panerai. To nie wiem, co będzie, to może jest Royal Oak Offshore, ale jakiś jest dziwny. Tutaj mamy P R X-a, Tissota, tu mamy Omegę Daytonę, tu mamy I W C, tu mamy Tudora, tu mamy znowu Omegę, jak mnie mam. Tu mamy Richarda Mille. I oni wszystko kradną. Wszystko kradną. Jedyne, co to różni, to napis Pagani Design zamiast w tym przypadku napisu Rolex. I uważasz, że to, to, coś takiego jest ok? Ja uważam, że nie. Dla mnie to jest zwykłe wspieranie kradzieży. Abstrahując od tego, czy ten zegarek jest warty stu dolarów, jeżeli chodzi o jakość wykonania. Podobno jest. Podobno jest dobrze wykonany jak, ta, jak za sto dolarów. Takie są opinie na forach zegarkowych. Nie wiem, bo tego gówna nigdy bym nie kupił. Dla mnie podejście jest bardzo proste. Jeżeli stać cię na oryginał, kupujesz oryginał. Jeżeli nie stać cię na oryginał, kupujesz coś innego, co ci się spodoba. No nie jestem w stanie uwierzyć w to, że na przykład ten zegarek to jest jedyny zegarek na świecie, który ci się spodobał. No k***a, no nie. Szymon, ale w jaki sposób ta strona jest kopią? To samo jakbyś powiedział, że dzik, dzik jest kopią Monstera. Ta sama k***a wielkość puszki, podobna zawartość składników, kofeiny i tak dalej. A jedyne co, co ją k***a różni, to oprawa graficzna i zmieniony smak. To nie jest plagiat. No ale twój, mówi, ale mówisz, że tylko dajesz przykład, ale dajesz chujowy przykład. Tak samo jakbyś powiedział, że nie wiem, Coca-Cola, Pepsi to plagiat Coca-Coli. No ale tak nie jest.
Informację, czym się inspirował, linkując film, który jeden do jeden przetłumaczył na polski, więc zajebiście, nie ma sprawy, koniec tematu, wszystko to zmienia. W sumie i tak w większości źródeł w opisach kopiuję po prostu artykuły z Wikipedii, które były wklejone pod oryginałem, a samego oryginału już nie linkuję ani nie wspomina o nim na filmie. Co ciekawe, to ostatnio z jego kanału zniknęło około trzydziestu milionów
Dobra, no sobie ten temat będzie dalej wałkowany, to nic nowego nie ma. A temat k***a pedofilii u mister Beasta, u tego k***a p***a, co nawet nie wiem, w jaki sposób się identyfikuje, to dla mnie strata czasu, tak szczerze.